No tak, już chyba szósty dzień. Przed nami cel naszej podróży.
Uważajcie, krowa. O, się wystraszyła.
Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy jeden z bardziej wymagających trekkingów. Jest to jeden z dwóch trekkingów, które nas czekają, gdzie będziemy już kompletnie poza cywilizacją. Te wioski, które możecie widzieć w tle, jest to <laughs> ostatnia cywilizacja, którą mijamy. Teraz będziemy 2 dni bez zasięgu, bez kontaktu, <laughs> można powiedzieć z domem. Jestem na to gotowy, chociaż jest to mój pierwszy raz w takiej sytuacji. Nigdy nie spałem gdzieś pod namiotem w górach. Zobaczymy, jak będzie, a wy przeżyjecie to ze mną.
Ale tam
Obczajcie sobie tam w górze, nie mam pojęcia, czy to widać. Te białe kropeczki to właśnie owce. Tak, pasą się tam wysoko i uwierzcie lub nie, ale jest tam z nimi pasterz, który machał do nas i chciał się przywitać. Co ciekawe, <laughs> było go słychać tutaj na dole. No jest ciężko ocenić mi dystans, bo jak mówię, skala jest tutaj niesamowita, wszystko jest tak olbrzymie, ale no tak, jest to naprawdę daleko. Obczajcie sobie, co tam pojawia nam się na horyzoncie, ośnieżone szczyty. Ciekawe, czy to cel naszej wycieczki, bo jeśli tak, no to chyba będzie naprawdę wesoło. Słuchajcie, zatrzymujemy się na małą pauzę, większa połowa, mówiąc kolokwialnie, jest za nami. Zobaczcie też, jaki widoczek mamy. No i następnie będziemy się udawać o tam, prosto, prosto do Atsundy, gdzie będziemy rozbijać swój obóz. Zobaczcie też dookoła, jak krótki jest mój cień, co oznacza, że słońce jest centralnie nad nami. To jest mój cień, jest naprawdę, naprawdę krótki, a słoneczko jest tam, o, wysoko. No, nie odpuszcza jednak, na horyzoncie pojawiają się jakieś chmury. Zobaczymy, co przyniosą.
No. Kogoś tu zjadło. Buty są.
Chodźcie, powiem wam, co to jest.
To już jest w środku. Są buty.
O Boże, tam może jakiś tłuszcz jest.
Barany z tyłu mają taką rezerwę energetyczną na dupci, im tam lata. No jak się baranki zabija, to się potem wygoli, to zbiera się ten tłuszcz. Ten tłuszcz powinien sobie wisieć w jakimś przewiewnym miejscu. Jest świetnym rezerwuarem zarówno energetycznym, bo to jest tłuszcz, plus witaminy.
Zobaczcie, jak nam się krajobraz zmienia. Zeszliśmy trochę niżej, między tymi barszczami sobie śmigamy. Może to nie są barszcze, jeżeli nie są, to poprawcie mnie w komentarzach. Ale tak, klimat się zmienia. Mam na myśli krajobraz. <laughs> To już zmęczenie. A tam na dole cały czas szumi nam rzeka, wzdłuż której ciągle się poruszamy. Będziemy przechodzić? Nie, chyba jest jakaś inna trasa. Na razie chowam chyba kamerę, bo muszę się skupić na tym, żeby bezpiecznie przejść, a mogą mi się przydać do tego dwie ręce. Taki lekutki trekking. Nie ma lipy.
Cały czas. Wtorek, jak było?
Żelik energetyczny.
Cały czas? Dziura?
Robimy mały postój. Nie chcemy też iść za szybko, żeby no, nie dogonić tej złej pogody, jednak żeby ta dobra przyszła.
Dziura była? Nogami cały czas? No to lepiej nogi poczułem.
Także zasuwam żelik, chwilę odpoczywam i ruszamy dalej. Nie? Co powiesz, Ewa?
Nie, było dobrze. Było bardzo dobrze. Tu odpoczynek, nawodnić się.
Tamta droga, która ciągnie się po tej grani, możliwe, że ją widzicie, o właśnie tam, gdzie Łukasz wskazuje, no to musimy ją przejść i za zakrętem jest jeszcze jeden zakręt, a tam następnie będzie nasze miejsce na obóz na dzisiejszą noc. No, módlmy się, żeby nie padał deszcz, chociaż no jesteśmy dobrej nadziei. Deszcz do przeżycia, oby nie jakaś konkretna burza. Idzie burza. Idzie burza. Masakra. Zobaczcie tam w dole, tam będzie nasze obozowisko. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że już to widzę. Nie tylko radość z obozowiska, ale też z tych przepięknych widoków, no bo sami zobaczcie, ciężko to opisać słowami. Powiem wam, że odczuwam tę wysokość, a to ze względu na to, że trochę rozbolała mnie głowa. No i tam ten oddech, no jakoś z tym oddechem daję radę, jednak mam lekki ból głowy, zakładam, że właśnie chodzi o zmęczenie i tą wysokość. No ale mam nadzieję, że zregeneruję się przez noc i jutro będę gotowy do dalszej akcji. To te 2 dni to no, taki lekki hardcore, można powiedzieć. Zobaczcie, tam nadal nasz obóz. Ja już <laughs> przedreptałem od ostatniego razu, kiedy się widzieliśmy, <laughs> spory dystans, a ten obóz nadal się nie zbliża do mnie. No ciężko to opisać słowami, kamera na pewno tego nie oddaje. A chodzi mi o to, że no, są tutaj połacie zieleni, dystanse są niesamowite, jakiś tam punkt, który sobie wybierzecie z przodu. Może się wydawać, że jest na odległość rzutu kamieniem, jednak nie, to są kilometry, kilometry od wzgórza do wzgórza.
Ja nie przedłużam. Dodatkowo chciałbym wspomnieć tylko, że kurczę, ucieka mi bateria, a mam jakieś powerbanki, zapasowe baterie, jednak w takich warunkach GoPro coś sobie nie podoba mu się. Jest chyba za ciepło i ta bateria jakoś dzisiaj szybko ucieka, chociaż też trochę materiału jest nagrane. No nic, przestaję marudzić, przestaję marudzić i kurczę, widzimy się chyba już w obozie. Pokażę wam, jak rozstawiam namiot z Łukaszem. To będą jaja. Nigdy w życiu tego nie robiłem. Dochodzimy do miejsca naszego obozowiska. No i właśnie zaczął padać deszcz. Jesteśmy w obozowisku, jednak naszych bagaży chyba jeszcze nie ma. Możliwe, że są tam w środku. Zaczęło coraz mocniej padać. Chowam kamerę na razie. Odezwę się, jak ogarniemy się z bagażami, zaczniemy rozstawiać może namioty. Teraz muszę szczerze odpocząć. Czekamy na nasze bagaże i na chwilę zatrzymaliśmy się w oto takiej miejscówie. To jest maks, co możemy dzisiaj dostać. Tak nam się bynajmniej wydaje. Zobaczymy, jak przyjadą bagaże, o ile przyjadą. Powinno być lepiej.
Pozostawiam na brzegu. Cicho, może ktoś zaraz opierdoli.
Jak widzicie, schludnie, choć nasrane. Zobaczcie, tam w oddali idą już nasze konie z naszymi cięższymi bagażami. Zaraz będziemy się tutaj rozbijać z namiotami i szykować się na wieczór. A kiedy tu dotarliśmy, to zatrzymaliśmy się na chwilę w tym <laughs> małym namiocie, bo nie ma żadnego innego miejsca i to było jedyne schronienie przed deszczem dla nas.
To jest?
Trzeba rozciągnąć i wejście znaleźć.
Ale tylko się powinien się zmieścić, tak?
To jest wejście.
Ja mam wyjście.
Jesteś pewny?
Szukać ten.
To też jest zamek.
Nie, tam wejść na
To możliwe, że dwa.
Nawet nie padaj.
Ja mam taki jeden, ja mam jeden rezerwowy na jakby
Dwa powinny być.
No chyba, że przesuńmy się trochę to, żeby też nie wychodzić za Przesuń się po kolei.
w razie coś by się działo. Tutaj, tam w tą dziurę. To się szybko.
Aha.
Te namioty.
Dobra.
Obrócicie sobie, na razie i resztę bawić się tym. Tak.
To musi być proste.
Pstrygi pstryk. Dobra. Jest już elegancko i teraz jak chcecie mieć wyjście?
Nie wiem, gdzie jest to, stary, spokojnie.
Tak jest ok?
Trzeba ogarnąć, gdzie jest przód, kurwa, środek.
Możemy później picie.
Coś u góry zahacza też, czy tylko klipsy te?
Widzisz, jak zawieszę dodatkowo w górę? Tylko klipsy? Kręci. Tylko jeden
Dobra, na dół.
Dobra?
Śledzie weź. Konrad.
No już idę.
Jesteśmy w namiocie. Jak, Łukasz, pierwsze wrażenia?
Dobrze, tylko ciasniutko.
Jest ciasno, ale przyjemnie, damy radę.
Ciasny, ale własny.
Ciasno, ale własny. Będzie git.
I bez kredytu lecimy.
Zobaczcie, to dzisiejszy obiad na dzisiaj. Pierwszy raz będę jadł takie żarełko i to ciekawie. Ładnie nawet pachnie. Nie wiem, czego się spodziewać, ale no, wydaje mi się, że będzie ok. Słuchajcie, pojadłem sobie paczka 800 kalorii. Teraz sobie popijam tutaj taki napój w kubeczku. Izotonik. No i jedyne zmartwienie to jest takie, że bateria mi pada. Mam jeszcze dwie zapasowe, ale nie mają one 100%. Rozbiliśmy swoje obozowisko, które prezentuje się właśnie tak. Namioty stoją i dzielnie nas ochraniają od deszczu. Tutaj mamy też inne grupy, które dołączyły. Grupę prawdopodobnie z Indii, która nawet rozłożyła swój prysznic i mają swoją dużą kuchnię. Dookoła mamy konie, a tam pasterze mają swoją budkę.
Ej, góralskie gronicki, wy moje kochane, zawsze was oglądam, jeno rano wstanę. Ej, rosa was obmyła, wiaterek głosu sył.
Słuchajcie, kochani, idę spać w namiocie, w śpiworze, który no niestety nie jest odpowiednim śpiworem na tę temperaturę, ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jutro czeka nas kolejny trekking, no i kolejna nocka w namiocie, ale to już po tej nocce. Także trzymajcie kciuki, aby to była dosyć komfortowa nocka i widzimy się już jutro.